Słońce ma pasterkę, czyli pa, pasterka, tam jest paster, czyli pasie się gwiazdami. Kończy się stary rok, a jutro zaczyna się nowy. Lata liczy się ruchem słońca. pierwszego stycznia to jest tylko umowa. To nic nie jest. dwanaście potraw, dwanaście znaków zodiaku, bo to słońce konsumuje te znaki zodiaku w tym rocznym cyklu. Stąd jest dwanaście, ma tutaj swoich dwunastu apostołów.
Rozumiem. A dlaczego taki strój na przykład? Dlaczego nie zwykły bieg, a, a dlaczego tak wyraziście? Czemu tak słonecznie?
Eee, właśnie, żeby, żeby pod, podkreślić, stroje są bardzo ważne. I takie wymyśliłem, a trochę duszy artysty mam, żeby to jakoś wy, wyglądało ładnie, podkreślić. To, to jest prawo trzech. Życie składa się głównie z trzech barw. Z czerwonego, z żółtego i z, z niebieskiego. Także to są pomyślane symbole. Idzie.
Jakie życzenia na święta?
Życzenia? Życzę oczywiście wszystkim, żebyśmy w tej nowej fali mieli lepsze życie. Bo ta fala niesie, ale jak się źle ustawimy, to ona może zepchnąć w dół. Żeby chodzi o to, żeby w sposób trzeźwy, nie z, nie z pełnym żołądkiem, wtedy się dużo traci. No. Sanjaya, San to jest słońce, a Jaya to jest chwała. No jeszcze, dobrze, kontrolujemy czas. Idziemy pod dębami.
No ja mam
Proszę wszystkich.
Zapraszamy!
Serdecznie witam wszystkich. Wszystkich witam. Słabo słychać, bo trochę wieje, ale ważne, że mamy słońce. Słońce też przyszło. Bardzo się cieszymy. Brawo. Dla słońca.
Brawo, brawo!
I dla wszystkich, którzy tu przyszli. Dla gości i dla biegaczy, którzy wezmą udział w tej uczcie wigilijnej. Będziemy konsumować znaki zodiaku.
Brawo!
Brawo. Jeszcze ten bieg jest odzwierciedleniem biegu słońca po gwiazdach. dwanaście znaków zodiaku, ja zrobię dwanaście kółek po dziesięć kilometrów, czyli to sto, sto dwadzieścia kilometrów. To również będzie podziękowanie dla opatrzności za, za mój najlepszy rok, nie za jakiś rok, to mój najlepszy w życiu rok, jaki miałem.
Cały rok.
I sportowo, i w ogóle, także bardzo, bardzo jestem za, zadowolony.
E, koleżanka znalazła. Ma...
Велика мать земля, Русь великая, ой, широки просторы твои, как через золотые поля бескрайние дети Даждьбога пришли. Через земли вековые, сквозь далекие края вышли братья родные, подождь Бога сыновья, тяги красные вздымая, возродим былую Русь, сохраним завет и правим пред богами я клянусь. Ой, да, матушка, ночка Свароговна, скрой седые заветы отцов от глаза черного лютого ворога в гуще священных лесов. Снова сердцем замирая, снова молвим чуть еще, славься, матушка родная, славься, русская душа. Через земли вековые, сквозь заветные края, молвим, братья родные, славься, Русь, земля моя.
Wychodzę z tego.